O, szybko, bo jadą.
Leci, leci.
Tam
W miejscu szóstym Mariusz Nowocień i Bartek Jakubowski. Zwycięstwo w klasie trzeciej i w grupie N. Mariusz Nowocień, Bartek Jakubowski. Gratulacje z rąk dyrektora rajdu i jeszcze puchary dla chłopaków. Dla Mariusza Nowocienia i Bartka Jakubowskiego. To także historyczny moment. Zdaje się, że w waszej historii to najwyższe miejsce w klasyfikacji generalnej R S M P. Czy ja dobrze kojarzę?
E, tak, zdecydowanie najwyżej w generalce R S M P. Nie na pewno, tak. Na pewno w dniu byliśmy najwyżej dzisiaj. E, no fajnie, no fajnie, że jesteśmy na mecie, fajnie, że w końcu e, z takim wynikiem, bo ostatnie dwa poprzednie rajdy były dla nas zdecydowanie pechowe. E, no jest to taka osłoda na koniec sezonu, z czego bardzo się cieszymy. Tak czy inaczej myślami już jesteśmy w następnym sezonie i czekamy na gorący doping.
I zdaje się, że z Kłodzka, z Polanicy, z ziemi kłodzkiej wyjeżdżacie także z tytułem wicemistrza Polski, tak?
Drugiego wicemistrza Polski w grupie N. No celowaliśmy w zasadzie jak każdy sportowiec w najwyższe stadium podium. No wyszło jak wyszło, tak czy inaczej bardzo się cieszymy.
Duże brawa! Mariusz Nowocień i Bartek Jakubowski.
Drodzy Państwo, a teraz przed nami załoga Jan Chmielewski i Robert Hundla. Drodzy Państwo, Janek Chmielewski i Robert Hundla, duże brawa i gratulacje. Wygrali ściganie.